Hejka!
Hejka! Witajcie na kanale.
Wszystko i nic.
Dzisiaj mamy dla Was Best Friend Challenge Tag. Dlatego challenge, bo za złą odpowiedź drugą będziemy oblewać jedną szklanką wody. Po prostu bez przedłużania. Zaczynajmy.
Przejdźmy do oglądania.
No, przejdźmy do... Tak, mniejsze. Wymarzona praca przyja- twojej przyjaciółki. O, zmieniałam ostatnio, mam cztery.
No to ty najpierw moją.
Weterynarz.
I co jeszcze?
Czekaj, weterynarz i...
To co, podlaj, poddajesz się?
Poddaję się. No dobra, niepełna pół.
Ale weź ten telefon.
No, no. O, ja mam cztery. A ty jaka jest twoja, powiedz mi?
<laughs> Jeszcze psycholog ze zwierzętami przecież.
Aha, no tak, mówiłaś mi ostatnio, no. Ja mam pięć prac. Więc musisz wszystkie zgadnąć.
<clears throat> Więc tak, architekt,
No. Czego?
wnętrz, reżyser, fotograf, psycholog.
Dobra. Mhm. No. Aha, i jeszcze jedna.
Ale wymieniłam większość.
No i co z tego? Ja też wymieniłam, a ja wymieniłam połowę.
No to powiedz.
Nie, no.
Poczekaj, poczekaj, widać mnie?
Widać, no.
<laughs> No.
Jest dobrze.
Ona tancerka, nagle jej przyszła tancerka.
No. Wczoraj sobie tańczyłam. Jakby twoja przyjaciółka mogła gdzieś wyjechać, to by gdzie wyjechała? Oczywiście za darmo i w ogóle takie.
No to ty dawaj.
E, ty byś chciała wyjechać do Krakowa.
Ale za granicę tam było.
Tak? Za granicę? Za granicę do U S A.
Nie.
A gdzie?
Wielka Brytania! Ej, ręce, ręce!
No, spodnie!
Olka się posikała.
Czekajcie, do mnie coś dzwoni.
Olka.
Teraz ja mam dwa miejsca, musisz je powiedzieć.
Wielka Brytania.
Nie, to już błąd.
U S A.
Tak, i jeszcze jedno. Dobra, to mi jeszcze jedno, które jest opcjonalnie do wyjechania.
Oj, oj, oj. Wiesz co?
Jakby mi nie udało się do U S A.
Do U S A.
No weź!
<laughs>
Gadaj!
Poddaję się. Ale nie ko...
Szkocja!
Szkocja?
No! Na, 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 na.
Ale weź... Ale weź nie koszulkę, bo mi zimno się robi.
Dobra, to chodź tu. To chodź tu. Bo nie widać.
Poprosiłam cię!
Ale to ja chciałam spodnie. Ulubiony kawał twojej przyjaciółki. No dawaj mój.
<laughs> Nie, ty dawaj mój.
E, twoim ulubionym kawałem jest... Puk puk. Tak?
Nie.
Nie. A, a co? Woda nam się kończy.
A, muszę cię najpierw oblać.
Woda nam się kończy. Chodź.
O, woda się kończy. Ręce. Ręce!
Ale ty mnie tak...
No ale nie ma pchania, no!
Ty mnie tak...
A ty?
Teraz mi się...
No to jaki jest twój ulubiony kawał?
<laughs> Ale to muszę ci poza odcinkiem powiadam.
To, a to mój? Już nie leję.
O, oblej mnie wodą. Albo nie, puk puk.
O, za mało. Nie.
O, dobra.
Za mało wody, miałam dwa razy mniej wody od ciebie. Moim ulubionym żartem jest ej no weź. No nie jest żart, tylko... No dobra, to jest tak. Czekajmy na Michas. Ile zajmuje się przyszykowanie twojej przyjaciółce rano? Kiedy? Yy, całe, że ubranie, wstanie i zjedzenie śniadania z wyjściem, tak? To piętnaście minut.
No.
Dobrze?
No nie.
To ja pierwsza ciebie oblewam.
No zawadaj.
No to ty mnie pierwsza.
No dawaj kolejne pytanie.
Kurde. A, to już kolejne. Dobra, yy, ulubiona pora roku twojej przyjaciółki.
No dawaj.
Zima. Lato. Wiosna.
A nie ma zgadywania, miałaś dwie próby.
Tylko... No. A co?
Jesień.
Jesień. A moja? Nie, bo ja mam dwie ulubione. Jedna jest z, jako ulubiona za wszystko, a jedna ulubiona z wyglądu. Jak zgadniesz, to są bardzo takie same, no.
Co?
Z wyglądu.
To jesień.
Nie. A ulubiona, ulubiona?
Lato.
Nie. Obydwie wiosny. Nie no. Jesień z wyglądu, a...
No.
Ale to raz się oblewam. Bo moja... Z daleka, no ja cię... To, to, to. Dobrze było. Gorąco mi. Teraz ja ciebie. Chodź na filmik. No Michaśka! Chodź tu bliżej, bliżej. Nie chcę cię wodą doleję, bo ty, ty więcej. Ulubiona piosenka twojej przyjaciółki, nie oblewaj mnie.
O, to zgadaj.
Malo, Major Lazer...
Nie.
Nie? Czekaj, ja mam dwie szanse, tak?
Tak, już jedno wykorzystałaś.
E,
A co ostatnio było na filmiku?
już nie pamiętam.
A C D C Thunderstruck.
Mm.
No dobrze.
Trochę. Dobra, a moja?
<laughs> Ej, mało tego wlałam.
No dobrze, to ja też ci wezmę tyle. A moja?
Liam?
Nie. Jeszcze jedna?
Lej.
Co?
Lej.
Nie.
<laughs> Ale powiedziałam, że masz rację, że to masz zrobić, a nie, że piosenka.
Co?
To jaka?
E, ulubiony kwiat swojej przyjaciółki. Dawaj mój.
Dawaj ty mój.
No nie, ja cały czas ja pierwszy twój, teraz ty mój pierwszy.
Fiałki.
Nie.
A dwa podejścia miały być.
Stokrotki, daj. Nie, no dobra. No to za późno. No teraz ja mam jedno. E, róża.
Nie.
A co?
Tulipan.
To daj ja pierwsza. O, nic nie polałam. Czekaj, bo nie chcę dużo. No mi... Michaśka, no!
I to tyle w tym filmiku. Jesteśmy dosłownie całe mokre. No i zapraszam Was na nasze prywatne kanały, macie w opisie. Co jeszcze?
No.
E, subskrybujcie, subskrybujcie, lajkujcie oraz komentujcie.
I, i, i do zobaczenia.
Do zobaczenia.